Witam serdecznie w kolejnym materiale z gry Cywilizacja 6. No to kontynuujemy wojnę światową, <laughs> jak ja to wtedy ująłem. Tak, tutaj możemy dorzucić sobie dzielnicę biznesową, czy dzielnicę przemysłową lepiej. W tym wypadku chyba biznesowa będzie dobrym rozwiązaniem. Biznesowa może stanąć sobie nie ze zwierzynę, a nie stanie tutaj. Po prostu, niech się rozwija. Co do funduszy, co tu mogę kupić za wiarę? Mogę kupić centrum nadawcze, to się przyda. Na swój sposób tutaj za pieniądze nic nie mogę kupić chwilowo. Karawele mogę, ale bez sensu. W tym momencie budowniczowie, no może by się nawet przydali. I chyba tak zrobię, że zakupię budowniczych. Tutaj bierzemy kolejną dzielnicę portową. To chyba zacząłem ostatnio i przerwałem. I tak to jest zalany teren, więc to nie ma większego znaczenia. Zakup za wiarę. No nie stać chwilowo. Tutaj wybierzmy im. A dzielnica z akweduktem, gdzie ja mogę ją budować? Zamiast kamienia. Nie, nie skorzystam. Tak, potrzebujemy w tym momencie archeologa w końcu zrobić, więc archeolog może być jak najbardziej. Tutaj będzie dzielnica portowa już jest. Dzielnica kulturalna może, bo kulturę też wypadałoby rozwijać. I niech będzie ona tutaj. Kawałek w oddaleniu nie będzie połączona z Kaliszem. Tutaj możemy zbudować Muzeum Sztuki dla odmiany. Wy macie bojowe zadanie i idziecie tutaj, bo musimy odbudować tutaj gospodarkę. Wy tutaj się uzdrówcie. Wy kupcy macie ruszać do Mogadiszu, bo chyba Mogadiszu 25, chyba że ktoś da więcej, ale nie chce mi się w to wierzyć, żeby ktoś miał zapłacić jakieś większe kwoty, chyba nie. No to wracaj do Mogadiszu, raczej ci nic nie grozi z tego tytułu. Artyleria. No ta artyleria na razie nie będzie sfortyfikowana. Wyprowadzenie jej stąd byłoby pomysłem dość głupim. Aktualnie dwie armie toczą wojnę. Mamy po swojej stronie Azteków oraz mamy po swojej stronie Lahur, która jest bezbronna właściwie, oraz mamy po swojej stronie wsparcie Etiopczyków. Widzę, próbują również łapać dwie sroki za ogon, żeby zaatakować Mogadiszu. To nie znaczy, że Mogadiszu nie może się bronić. Także trwają te ciężkie walki. No, jeszcze wydaje daj cywilizacji. Bo ja oddaję. W zamian za wsparcie dla nas w czasie tej wojny. Tak, sadzenie lasu.
Tak, farma. Tutaj będzie dobrym pomysłem. No dobrze. Pożar wygasł. W którym miejscu? A to nie u nas. Nie wiem, co można kupić za wiarę. Brak energii na wiarę i mam ropy. Niestety nie poradzę chwilowo. Następna tura. Musimy zastąpić energię z kopalni na energię słoneczną na przykład. No to musimy mieć trochę czasu. Na ten moment nie mamy skąd wziąć takiego nowego źródła energii. Okej. I teraz poproszę to. W tu. I kolejna plantacja, tym razem bawełny. Tak. Potrzebujemy teraz kancelaria ambasady może być. Co do produkcji tutaj. Opera w Sydney. 103 tury. A niech będzie. Może w końcu wybudujemy gdzieś tą operę w Sydney. Wątpię, ale spróbować nie zawadzi. A co? Burżuazja. Mam ogromne imperium stosunkowo cały półwysep. Plus fragment tutaj, ale nic nam to nie daje. Po prostu za późno rozwinęliśmy to imperium. Działa przeciwlotnicze. Odnów misję. Odnów misję. Z Podrapanu się wycofali i nie próbują za bardzo już atakować Mogadiszu. Uśpienie. No, te artylerii przeciwlotniczą w końcu. Wy tu. I czemu nie mogę zrobić sadzenie? Nie, to nie tartak. Też nie plantacja. Tu nie mogę. A, bo to nie dlatego, że rzeką nie mogę sadzić drzew. Ciekawe. No dobrze, jak nie mogę, to nie mogę. To może być farma. Tutaj centrum nadawcze. Centrum nadawcze, jak mi starczy, to kupię zawiarę. Tak, a zamiast tego tutaj dzielnica osiedlowa czy mi się przyda? Tak, tylko. W jakimś rozsądnym miejscu, może zamiast tej farmy. Dobrze. Nie podoba mi się to blisko Lublina, ale nic się nie poradzi już na to.
Dlaczego kobieta miałaby być traktowana inaczej?
Nie wiem dlaczego. Dobre pytanie. Co do idei. Totalitaryzm nie, walka klas nie.
Idziemy w stronę demokracji, tak.
Dobre w komputerach jest to, że robią.
Świetnie. Teraz tak, najpierw może obieg gospodarczy, bo taka opcja. Inżynier mi się nie przyda, generał mi się przyda, artysta. Może... Nie, pójdźmy może w stronę wielkiego artysty naturę. Czy wielkiego muzyka plus 4, o. Spróbujmy muzyku sobie zgromadzić więcej jeszcze, póki możemy. Nie będzie wielka opera na razie. I zobaczmy, czy nam coś tu pomoże. Pewnie tylko w stolicy. O, trochę pomogło. Świetnie. Teraz kolejna tura. Nie będzie lot zaawansowany. Choć mój kraj jest ozbrojony. Mogadiszu nawet nie... Tornada? Okej, Mogadiszu się obroniło, wbrew pozorom. Jak Mogadiszu odeprze atak, to będzie z górki. Okej. No tak, teraz zrobiliśmy, to już jest z górki. Kanada to nie jest ze mną w stanie wojny? Jest ze mną w stanie wojny. Co do głosowania. Na pewno porozumienie klimatyczne. Do siebie wezmę. Nie to, nie to, nie to, nie to do siebie miało być. Nie będzie bawełna na siebie. Zwycięstwo dyplomatyczne oczywiście, że na siebie.
Musimy zakończyć wojnę w miarę szybko z Kanadą, bo nie opłaca się. No nie dam rady po prostu atakować, ona też nie lepiej by się do mnie nie zbliżała. Widzę, że już się do mnie tak, kiedy zwycięstwo dyplomatyczne nie będzie dla niego. Żółwie, a tak może być, powiedzmy. Zresztą muszę puścić w sumie każdą rezolucję, którą bym chciał. Przestarzała broń, ale... Uda się wygrać? Przeżyli, przeżyli, przeżyli skubani. Nie mam za bardzo już kogo wysłać, żeby im tam trochę dokopać. Trochę szkoda. Bo są na skraju wytrzymałości, a nic się na to nie poradzi. No cóż, mówi się trudno, idzie się dalej. Niech będzie muzeum archeologiczne może. Chociaż nie, muzeum sztuki. Nie będzie muzeum sztuki, a zakupimy za złoto może kanalizację centrum, bo nadawczy będą mógł kupić za wiarę, ale to nie teraz. Chyba że nie, wojska to może nie lepiej. Bo się nie opłaca kupować jednostek. Dobrze, to pójdźmy na razie w stronę nie na centrum nadawczego. Przyspieszam to rozwój nauki. Nie nauki, tylko tej, no i kultury. Tutaj możesz budować cukiernicę, czego by nie. Co do produkcji tutaj, to niech będzie centrum handlowe. To nie splądrują tą dzielnicę, niestety nie poradzę. Albo uciekną. Przyjmiemy. Dla nas są po prostu teraz czysty zarobek to jest. Jeśli kultura się rozwija i to bardzo. Ten typie przekonanie i tak z naszym ilości. No, Parysyjny nie wiem kiedy wybudowali to w ogóle.
Walka klas istnieje.
Dacie radę jej pokończyć? Spokojnie. Chyba po walce już. W porządku. Tutaj najpierw dostępny awans. A następnie dłużej ich awansuje. Mam za co? Znaczy w sensie, że dam im zrobić modernizację. Niech będzie program jądrowy, bo jest najszybciej. Na tej zasadzie, że po prostu szybciej.
Likwidacja elektrowni węglowych to bardziej. Nie, komunizmu nie biorę. Pozostaję przy demokracji. Będzie wojująca demokracja zaraz chyba, jak się przygotuję na wojnę. Przejmij. A może zrobimy jeszcze inaczej. Jak się zgodzisz, to za marmur. Przyjmij. No właśnie, i my jesteśmy kwita. Ugadani. I wy jeszcze awansujcie się na karabiny maszynowe. Wy do uzdrowienia, chociaż nie macie się jak uzdrowić za bardzo. Dobra. Nieważne, to nie. Pamiętaj, że ja się mogę dozbroić jeszcze. A Kanadyjczycy? To nie. Chciałem dobrze. Przydali mi się żołnierzy sił specjalnych. Może karabiny maszynowe. Muszę mieć siłę defensywną na początek. Nawet do freski. Wiecie, się nie boi inwazji na moim terytorium tak naprawdę. Chociaż próbować pewnie będą. Ba, już się zbliżyli, widzicie? Dronami. No i tutaj gdzie nie powinni.
Gdyby Bóg chciał, żeby...
Gdzie odkryłem nowy kontynent? To jest nowy kontynent? A, w sensie, że mi nieznany. Może tak być. A, bo Lachuru tu się zapuścił. Odważniej. Rozumiem, że wy drona nie zetniecie, tak? O! Tego głupio zrobiłem, bo teraz tego artylerię wystawiłem na atak tej piechoty. Chociaż niby daleko jest, ale wiecie. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej. Może teraz pójdziemy w stronę banku. No wiecie, jeszcze dajemy sporo inną cywilizację, żeby zapora się powodziła trochę za późno, ale nie będzie. To jest coś, co musi stanąć, <laughs> żeby ocalić Legnicę przed zalaniem większym. Lepiej późno niż wcale. Jak najbardziej przyjmuję.
Uvumelelani amabutho akho enza intando?
Nie przesadzaj, chłopie. Aż tak źle nam nie jest. Nie to. No. Za 4 tury będzie likwidacja elektrowni węglowej. Nie wiem, czy to jest dobry moment na tego typu deklaracje. Dobrze, najpierw wielki artysta. Okej. Tutaj potrzebujemy... Bo topornie mogę budować. Nie, to jest za późno. Nawet na latarnię morską. Tutaj potrzebujemy... Może być w sumie targ spożywczy. Centrum handlowe czy targ spożywczy? Nie będzie centrum handlowe. Tutaj kupiec. Powtórz szlak, też może tak być. Archeolog tutaj, tak. Bardzo dobrze, wydobycie artefaktu. Mumia, kota, Jadwiga? No i tak będzie. Może być i mumia. Wrak statku. Za chwilę się zainteresujemy też. Tu drugi wrak statku. Tylko zobaczcie, jak to miasto powstało w takim głupim miejscu. Teraz kto z kim walczy?
Wydaje mi się, że
No, to się akurat przyda. Co do idei, możemy pójść na razie w totalitaryzm, dlaczego by nie. Ktoś mnie atakuje? Artyleria rakietowa. Jednym ciosem miasto rozwaliło ich.
Ty. Możesz na razie tutaj pójść, bo ty masz dwa parki. Najpierw tutaj. Trochę głupie miejsce te dzielnice wojskowe. Bo nie cara panuje osłabiać. Z drugiej strony na razie uśpienie. No będzie na razie wielki naukowiec. Tak. Na razie jestem suzerenem wielu miasta państw. Z czego się cieszę. Singapur może teraz na moją stronę przy kabacę. No nie będzie Singapur. To jest kwestia gospodarki już teraz, bo potrzebuję złota więcej. No tak, bardzo dobrze. Mamy podobne na szczęście nastawienie. Dawaj kolejne wielkie dzieło. Po pierwsze cara Aleksandra? Też tak może być. A te polskie dzieła sztuki. Dobrze, natychmiastowy rozwój technologii daje nam sporą przewagę w tym momencie, z tego co widzę. Statua wolności dopiero za 5 tur. Bank dopiero za 4, więc gospodarka, i tak mamy silną gospodarkę tak na marginesie, ale mogłaby być jeszcze lepsza. Latarnia morska najbardziej tutaj w Łodzi się przyda, bo <laughs> miasto głoduje. Fortyfikacja na razie. No ruchy, ruchy, ruchy. Okej.
A zaryzykuję. Nie, tego nie robiłem. Po prostu nie tego nie robiłem. Jestem ciekawy, jak to zadziała. Nie, zdecydowanie żadnej elektrowni buduję, ani na ropę, ani na węgiel. Z energią elektryczną poczekamy na rozwiązania. No teraz będzie, o co mi chodzi. Może być na razie kupiec. Zapora przeciwpowodziowa, nie wiem, kiedy on to wybuduje. Stocznia jak najbardziej. A poczekajcie, mogę coś tutaj kupić za wiarę, a za złoto właśnie stocznię. Dobrze, to miasto trochę przestało głodować. Tutaj za wiarę nie będzie centrum nadawcze najpierw, żeby trochę kulturę powiększyć. Okej. Za pieniądze i za to już nie mam jak kupić. Nie będzie laboratorium badawcze czy kanalizacja? Może kanalizacja najpierw. Tutaj port morski może już być budowę, dlaczego by nie? No proszę bardzo. Nie będzie Jadwiga. Co to jest? Hoplon. Nie wiem, co jest hoplon. Patrzę, to jest jakaś tarcza? Okej. Dobrze, nie będzie. Co się stało? Kiedy ja wypowiedziałem wojnę Czace? Ten, z Lusą? Przegapiłem wątek. Kiedy ja z Lusą wypowiedziałem wojnę? Gdzie w ogóle są Zulusi? Znaczy podejrzewam, że... A, bo sojusz mam militarny wojskowy z Etiopczykami. W ogóle się tutaj robi wojna światowa. Może być, może być. Zgłoś. Ja nawet nie wiem, gdzie są Zulusi w tym momencie. Bo dostali się pomoc.
Możliwe, że po...
Okej. To teraz. Stanowi to dobry problem. Nie będzie do 16. Ja z nimi wojny nie toczę jeszcze. Kto mi wypowiedział wojnę? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ja się pytam. No z Portugalią toczę wojnę. Super, <laughs> wojnę światową mamy. Tego jeszcze nie grali. Najgorsze, teraz muszę się bronić. Przed wszystkimi. <laughs> Co tu się odwaliło? Ja się pytam.
No dobra, to musimy przeczekać teraz wojnę światową i jakoś to przetrwać. Srebrna moneta, okej. No dobrze, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. Co jest? Nie mogę trafić. Widzicie? O, teraz trafiłem. Okej, to jeszcze raz. Dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na moim kanale. Trzymajcie się i cześć!